Cześć, nazywam się Monika Janiak-Bartkowiak, jestem niezależnym dyrektorem klubu Oriflame i w cyklu 5 odcinków odpowiem Wam na niewygodne pytania zadawane firmie Oriflame. Oriflame od samego początku swojego istnienia myśli o środowisku. Leży to u podstaw szwedzkiej filozofii firmy. Fabryki na całym świecie do procesów oczyszczania korzystają z zasobów wody deszczowej, a do tego roku 99% wszystkich odpadów produkowanych przez firmę jest recyklingowanych, a nie wywożonych na wysypiska śmieci. Do 2020 roku będzie to 100%, co oznacza, że Oriflame nie będzie wyrzucało żadnych śmieci na wysypiska. Zasoby naturalne, z których korzysta firma, pochodzą ze zrównoważonych upraw, a biznes jest uhonorowany znakiem Fair Trade, co oznacza, że w procesie produkcji od początku istnienia firmy zachowuje pełną dbałość o środowisko. Paczki z produktami Oriflame wykonywane są z recyklingu, a wnętrze wypełniane nie jest folią, a właśnie takim specjalnym szarym papierem, który bardzo często widzicie odbierając swoje zamówienia. Znaczną część też takich opakowań produktów pozyskuje się z plastiku recyklingowanego. Od tego roku wszystkie foliowe torebki są również torebkami pozyskiwanymi z plastiku biodegradowalnego. W centrach i oddziałach na całym świecie nie korzysta się z butelkowanych napojów plastikowych, a pobierana woda pochodzi bezpośrednio z filtrów. Papier, na którym drukują różne dokumenty, pochodzi z recyklingu, a wszystkich pracowników obowiązuje zakaz druku jednostronnego i niepotrzebnego drukowania maili. Jest nakaz dwustronnego druku. Są to takie małe kroki, które mają ogromny wpływ na całe środowisko. Firma stara się też, żeby coraz więcej katalogów było drukowanych na papierze z recyklingu. Szacunek dla środowiska naturalnego jest wpisany w filozofię Oriflame. Dlatego firma kieruje się polityką zrównoważonego rozwoju. Mimo tak wielu rzeczy, które już firma robi, no to firma również zdaje sobie sprawę z tego, że wciąż jeszcze można pracować i osiągać jeszcze więcej i udoskonalać to wszystko. Dlatego też bardzo wspiera działania społeczne i angażuje wszystkich konsumentów w takie proste zadania mogące poprawić stan naszego środowiska.
Takie jak na przykład obecna akcja w związku z naturą. W naszym również stacjonarnym biurze regionalnym Oriflame Słupcy zachodzą bardzo pozytywne zmiany w zakresie dbania o środowisko.